Anna kochała wczesne poranne godziny. W tym czasie miasto jeszcze nie spieszyło się nigdzie. Na podwórku słychać było tylko stukot obcasów sporadycznych przechodniów, a w oknie naprzeciwko leniwie zapalało się światło. W kuchni u Anny cicho syczał czajnik, pachniało suszoną miętą. Na stole leżała starannie pokrojona bułka. Wszystko było proste i domowe, jak u babci Heleny, która nauczyła wnuczkę kochać porządek i ciszę. Do ślubu pozostała doba. W pokoju na oparciu krzesła wisiała biała sukienka, nie puszysta, lecz skromna, z cienkim paskiem. Na parapecie obok słoiczka ze szpilkami stał bukiecik niebieskich chabrów. Anna zerwała je wczoraj w ogródku u sąsiadki. Babcia zawsze mówiła, w domu powinien stać choć jeden żywy kwiat, żeby przypominał o sercu. Ono też musi żyć, a nie kurzyć się. Te słowa wracały często, zwłaszcza w ostatnich tygodniach, kiedy nerwów brakowało na wszystko, na dobór butów, na rozmowy z przyszłą teściową, na nieskończone listy gości i drobiazgów. Jan wydawał się solidny, wysoki, spokojny, z krótką fryzurą i prostym spojrzeniem. Pracował w firmie budowlanej, lubił mówić o kosztorysach i terminach. Zapewniał, że umie dotrzymać słowa. Anna wierzyła. Zresztą chętnie wierzyła ludziom, jeśli mówili bez zbędnych gestów. W Janie podobała się jej umiarkowanie. Nie hałasował, nie kłócił się bez powodu, nie żądał niemożliwego. Co prawda jego matka, Teresa Pawłowska, była inna, zdecydowana, surowa, z chłodnym uśmiechem i nawykiem mówienia „tak będzie prawilno”. Anna starała się nie obrażać. Teściowa to osoba starsza, z doświadczeniem. Podpowie, znaczy uważa za potrzebne. Tamtego wieczoru Anna położyła się wcześniej, by się uspokoić, ale sen nie przyszedł od razu. Przed oczami stała babcina kuchnia, ta sama, gdzie pod sufitem wisiał emaliowany garnek, gdzie w kącie stary radioodbiornik szeptał muzykę, gdzie Helena, przykrywając świeżo upieczone pierogi szydełkową serwetką, zawsze dbała o szczegóły. Ten babciny dom pozostał Annie w spadku. Niewielkie dwupokojowe mieszkanie, przesiąknięte ciepłem i mocną herbatą. Gdy babci zabrakło, Anna nikomu go nie oddała ani nie wynajęła. Mieszkała tam sama, starannie, według zasad, których nauczyła ją Helena. Sen nadszedł, gdy wskazówki zegara minęły już północ. I właśnie wtedy babcia jakby weszła do pokoju. Nie groźnie, nie strasznie, lecz tak jak zawsze wchodziła, cicho, jakby bała się kogoś obudzić. Usiadła przy wezgłowiu, poprawiła krańcem chustki włosy wnuczki i powiedziała jasnym, znajomym głosem.
Wnuczko, odejdź od tych ludzi. Jutro rano podejdź do domu teściowej i wszystko zobaczysz sama. Anna drgnęła i zaraz się obudziła. Kuchnia była ciemna, od okna ciągnęło nocnym chłodem. Usiadła na brzegu łóżka, posłuchała własnego serca. Bije równo. Nerwy, powiedziała sobie. Ślub jutro. Babcia przyśniła się, bo o niej myślę. Ale dziwne uczucie nie odstępowało. Jakby ktoś delikatnie wziął za rękę i pociągnął w stronę nie tam, gdzie sukienka, lecz tam, gdzie trzeba najpierw zrozumieć, a potem dopiero się cieszyć. Anna zgasiła lampkę nocną, spróbowała znów zasnąć i nie mogła. Siedziała przy oknie, patrzyła na szeroką ulicę, gdzie czasem przejeżdżały rzadkie samochody i wspominała babcinę. Jeśli niespokojnie, nie kłóć się z sobą. Zrób mały krok i sprawdź. Mały krok, czyli rano pójść do domu Teresy Pawłowskiej. Nie po to, by podglądać, po prostu pospacerować wokół, postać. Może głupota wywietrzeje. Świt nadszedł szybko. O szóstej Anna już się ubrała. Prosta spódnica, jasna bluzka, włosy upięte w ciasny kok, na nogach wygodne baletki. Wzięła torebkę, narzuciła kardigan. Dom przyszłej teściowej stał w dzielnicy domków jednorodzinnych na obrzeżach, niski, z zieloną furtką i schludną ścieżką do ganku. Winorośl oplatała daszek, na parapetach pelargonie. Wszystko zadbane, uporządkowane. Teresa Pawłowska lubiła ład. Anna zatrzymała się naprzeciwko przy topoli i udawała, że poprawia pasek torebki, nasłuchując. W takich chwilach człowiek czuje się nieswojo, jakby robił coś obcego, ale głos babci ze snu stał obok. Podejdź i zobaczysz sama. Na początku było cicho, potem wewnątrz trzasnęły drzwi, zastukały obcasy. Na ganek wyszła Teresa Pawłowska w jasnym kostiumie, z równą fryzurą, przyciskając do boku teczkę. Za nią kobieta około czterdziestki w służbowej sukience, trzymająca cienkie, przezroczyste pliki, a na nadgarstku brzęczały jej bransoletki. Zatrzymały się przy schodkach, spojrzały na siebie i Teresa Pawłowska powiedziała cicho. Wszystko według planu. Najpierw U S C, potem do notariusza. Pełnomocnictwo podpiszę bez gadania. Dziewczyny takich rzeczy nawet nie czytają. Nam glawnoje dziś zdążyć. I z mieszkaniem też dziś, zapytała druga. Oczywiście zaraz po notariuszu zajedziemy do mojego znajomego. Przepiszemy akkuratno, bez hałasu. Nie martw się. Teściowa lekko się uśmiechnęła. Ania to miękka dziewczyna. Powiedzą, podpiszę. Tym bardziej dla rodziny. U Anny w brzuchu ścisnęło się, jakby włożyli tam lodowaty kamień. Pełnomocnictwo, mieszkanie, przepiszemy akkuratno.
Słowa spadały jak nakrętki na szkło. Nie zrobiła ani kroku, tylko mocniej chwyciła pasek. Teresa Pawłowska z rozmówczynią zeszły po schodkach. Za furtką zachrzęścił żwir i odjechał samochód. Wszystko trwało sekundy, ale wystarczyło, by sen przestał być snem. Szła z powrotem powoli, by nie zdradzić niczego twarzą. Droga do przystanku wydała się dłuższa niż zwykle. W autobusie patrzyła w okno i widziała nie ulicę, lecz linijki tekstu. Pełnomocnictwo, przepisać, zdążyć dziś. Wysiadła wcześniej niż swój przystanek i skręciła w boczną ulicę, gdzie znajdowała się mała kancelaria prawna. Nad drzwiami skromna tabliczka z napisem Przyjęcia. W środku pachniało papierem, kawą i jakąś spokojną pewnością. Dzień dobry, powiedziała Anna i starała się mówić prosto. Potrzebuję konsultacji. Pilnie. Wychodzę za mąż i dziś chcą mnie zaprowadzić do notariusza na podpisanie jakichś dokumentów. Powiedzieli, że w sprawach rodzinnych, ale nie jestem pewna. Czy mogę zobaczyć, jak się zabezpieczyć? Prawniczka okazała się niewysoką kobietą o jasnych oczach. Nazywała się Paulina Arkadiuszowa. Wysłuchała uważnie, nie przerywając, zadała kilka krótkich pytań. Czy Anna ma majątek? Jakie mieszkanie? Na kogo zapisane? Z kim mieszka? Czy są długi? Jak dawno zmarła babcia? Potem powiedziała: pierwsze i najważniejsze. Ma pani prawo złożyć w starostwie powiatowym oświadczenie, że wszelkie działania rejestracyjne dotyczące pani mieszkania mogą być dokonywane tylko przy pani osobistym udziale. To się nazywa oświadczenie o zakazie rejestracji bez osobistego udziału. Składa się je raz i stawia bardzo solidną ochronę. Nawet jeśli potem komuś da pani pełnomocnictwo, bez pani niczego nie zarejestrują. To zrobimy dziś. Mamy okienko przez urząd, a jeśli będą chcieli, żebym podpisała ogólne pełnomocnictwo na męża? Cicho zapytała Anna. Ma pani prawo nie podpisać, spokojnie odpowiedziała Paulina. Każdy notariusz musi odczytać tekst pełnomocnictwa i wyjaśnić skutki prawne. Może pani odmówić w każdej chwili. Co więcej, prawniczka przewertowała teczkę, wyjęła czysty blankiet. Możemy zarany sporządzić i notarialnie poświadczyć pani odmowę udzielania pełnomocnictw do dysponowania mieszkaniem. To nieobowiązkowy dokument, ale jako stanowisko jest dobry. Plus poświadczymy kopię pani dokumentów tytułowych i zostawimy u siebie. I jeszcze jedno. Zaraz po złożeniu oświadczenia w starostwie zróbmy u notariusza pani wolejzjawienie. Bez mojego osobistego udziału żadnych transakcji z mieszkaniem. Notariusze to lubią. To jasna wola właściciela.
Anna skinęła głową. W tej chwili chciała nie płakać ani się kłócić, lecz po prostu mieć w rękach papier, gdzie czarnym po białym napisano, że nie jest rzeczą ani pustym miejscem. A co ze ślubem? Zapytała niespodziewanie dla siebie samej. Ślub to pani prywatna sprawa, powiedziała Paulina prosto. Ale podpisy pod dokumentami to sprawa prawna. Rozdzielajcie. Chcecie, znajdźcie w sobie siły iść do ołtarza. Chcecie, przesuńcie, ale podpisywać coś dla rodziny, nie czytając, nigdy. To nie o miłość, to o ostrożność. Babcia u pani, trzeba powiedzieć, mądra była i we śnie też. Anna po raz pierwszy tego ranka uśmiechnęła się. Babcia zawsze była za jasnością, powiedziała cicho. Poszły do urzędu. Anna złożyła oświadczenie w starostwie. Krótkie, ale jakby żelazne. Urzędniczka zaznaczyła termin. Wpis będzie dokonany dziś. Potem zajrzały do notariusza, gdzie Paulina rzeczowo wyjaśniła, po co oświadczenie o woli właściciela. Notariusz, mężczyzna w okularach, skinął głową, odczytał na głos, zapytał Annę, czy rozumie, co robi, i poświadczył dokument. Z jego gabinetu Anna wyszła jak z tarczą. Niepokój nie zniknął, ale stał się zrozumiały. Wróciła do domu bliżej południa. Na telefon sypały się wiadomości. Przyjaciółki pytały, czy wszystko gotowe. Ciocia dzwoniła w sprawie bluzki. Jan napisał: przyjadę o piątej, pojedziemy gdzieś. Ta fraza gdzieś już nie wydawała się niewinna. Anna nie zaczęła kłótni z wyprzedzeniem. Nastawiła czajnik, umyła jabłka, ułożyła w misce, zdjęła sukienkę z oparcia krzesła i starannie schowała do pokrowca. Jej dom oddychał równo, jakby rozumiał. Teraz trzeba nie serce rwać, lecz rozum włączyć. O siedemnastej Jan przyjechał taksówką. Uprzejmie otworzył drzwi, podchwycił torebkę Anny, zachowywał się miękko, nawet zbyt. Mamy małą sprawę, powiedział na schodach. Mama umówiła z notariuszem bez kolejki. Parę podpisów i wolni. A potem posiedzimy w kawiarni, odetchniemy. Jutro ważny dzień, trzeba odpocząć. Jakie podpisy? Zapytała Anna, nie spiesząc się. No tak, formalności dla rodziny, żeby wspólnie dysponować. Pomachał ręką. Zobaczysz. Nic szczególnego. Wszyscy tak robią. No jedźmy, powiedziała. W taksówce Jan mówił lekko. O tym, jak kolega z pracy podaruje porządną mikrofalówkę, jak ciocia Zofia obiecała zrobić sałatki po domowemu, jak fotograf trafił się dobry, niedrogi i fachowy. Jakby tą gadką zasłaniał tę stronę, gdzie już wszystko zaplanował.
Anna patrzyła na jego profil i myślała, że w ludziach najgorsza nie złość, lecz pewna siebie nawyk uważania drugiego za wygodną rzecz. Kancelaria notarialna była w centrum. Na drugim piętrze starego budynku drzwi z tabliczką. Wewnątrz mała poczekalnia, dwa krzesła przy ścianie, fikus w kącie. Za biurkiem kobieta administratorka. W gabinecie ten sam notariusz, do którego już były z Pauliną. Podniósł oczy od papierów, uprzejmie skinął Annie, spojrzał na Jana. Dzień dobry, proszę wejść, dokumenty. Teresa Pawłowska już była wewnątrz, w idealnie leżącym kostiumie, z tą samą teczką. Uśmiechnęła się chłodno, jakby uśmiech był też częścią kostiumu. Jesteśmy po pełnomocnictwo, powiedziała, podając papiery. Nic skomplikowanego, żeby potem nie biegać za każdą drobnostką. Młodzieży teraz łatwiej raz podpisać. Notariusz wziął arkusz, przebiegł oczami, potem spojrzał na Annę ponad oprawkami. Pełnomocnictwo do dokonywania transakcji dysponujących nieruchomością mocodawcy. Mówił wyraźnie i głośno, nie pomijając żadnej linijki. W szczególności do zawierania umów sprzedaży, darowizny, zamiany, zastawu, do składania dokumentów do rejestracji państwowej. Podniósł wzrok. Potwierdza pani zrozumienie zakresu uprawnień? Jan się zawahał. Co tam rozumieć? Zwykły papier. Śpieszymy się. Jutro ślub, sami widzicie. Chwileczkę. Anna uśmiechnęła się prosto i odwróciła do notariusza. A mógłby pan sprawdzić w ewidencji, czy jest ograniczenie co do mojego obiektu? Dziś składałam oświadczenie. Chcę wiedzieć, czy zadziałało. Notariusz skinął, wystukał na klawiaturze, spojrzał w monitor, aprobująco chrząknął. Tak, co do pani obiektu wpisano notę. Rejestracja praw, ograniczeń, obciążeń tylko przy osobistym udziale właściciela. To znaczy, nawet jeśli pani podpisze takie pełnomocnictwo, bez pani osobistego udziału żadnej transakcji nie zarejestrują. W gabinecie zrobiło się cicho. Cisza nieobrażona, niekolczasta. Cisza zrozumienia. Jan opuścił oczy. Teresa Pawłowska zacisnęła usta. Jakie oświadczenie? Powściągliwie zapytała teściowa. Moje, odpowiedziała Anna. Jestem właścicielką mieszkania babci i dziś rano złożyłam oświadczenie, że bez mnie żadnych działań z nieruchomością nie można robić. To legalne i słuszne. Co ty? Teresa Pawłowska spróbowała się uśmiechnąć, ale uśmiech wyszedł niezdarny. To brak zaufania, Anno. Rodzina to zaufanie. Rodzina to szacunek, cicho powiedziała Anna. I uczciwość. Zaufanie w rodzinie to nie papier u notariusza na cudze ręce. Zaufanie, gdy z góry mówią, co chcą zrobić i pytają, czy drugi się zgadza. Chcieliście wziąć szybko, żeby nie biegać. To nie o rodzinę.
Jan podniósł wzrok. W nim nie było złości. Stała tam dezorientacja, jak u człowieka złapanego nie na przestępstwie, lecz na naiwnej wierze. Co tak u wszystkich, Anno? Powiedział, próbował wyciągnąć rękę, ale nie odważył się. Nie chciałem cię urazić. Mama powiedziała, tak będzie prościej dla nas. Nie jesteś przeciw, żeby w rodzinie wszystko było wspólne. Jestem przeciw, żeby moje mieszkanie przepisywać gdzieś bez patrzenia, odpowiedziała spokojnie. I przeciw temu, żeby mnie uważać za dziewczynę, która nic nie rozumie. Rozumiem i robię to, co uważam za potrzebne. Dokumentu nie podpiszę. A pan? Anna spojrzała na notariusza. Przepraszam, że zabraliśmy czas. Dziękuję, że odczytał pan na głos. Po to jesteśmy, powiedział notariusz z lekkim skinieniem. I tak, muszę zapytać. Stanowczo odmawia pani podpisania pełnomocnictwa? Stanowczo, odpowiedziała Anna. Więc sporządzę akt odmowy, to formalność. Gdy drukował, Teresa Pawłowska milczała, tylko palcami ledwo zauważalnie stukała w podłokietnik. Gdy wyszli z gabinetu, zatrzymała się w poczekalni, obejrzała i zniżając głos powiedziała: Anno, popełniasz błąd. W rodzinie musi być porządek, a porządek ustalam ja, bo mam doświadczenie. Jeszcze nie rozumiesz, jak wszystko jest urządzone. Porządek u każdego swój, odpowiedziała Anna. U mnie taki. Moje dokumenty podpisuję tylko ja i tylko po przeczytaniu. Co ty z nią rozmawiasz? Nie wytrzymał Jan. Jedziemy, jutro ślub. Trzeba myśleć o dobrym. Jutro ślubu nie będzie, spokojnie powiedziała Anna. Złożę wniosek o przesunięcie. Potrzebuję czasu. Teresa Pawłowska westchnęła z naciskiem. Wiedziałam, że ta twoja babka cię nakręciła. Babcia nauczyła mnie zadawać pytania, powiedziała Anna, i nie bać się robić tego, co uważam za słuszne. Rozeszli się przy ganku. Jan szedł szybko, patrząc w ziemię. Teresa Pawłowska wysoko, jak po scenie. Anna swoim krokiem, równo. Nie czuła zwycięstwa, nie czuła też urazy. Czuła jasność. A jasność to gdy wewnątrz nie szumi. Wieczorem zaparzyła miętową herbatę, otworzyła babciną szkatułkę, gdzie leżały rodzinne zdjęcia. Na wierzchu fotografia, babcia młoda, w białej sukience, oczy się śmieją. Obok ten sam dom, ta sama kuchnia. Anna postawiła zdjęcie przy czajniku, żeby było jak u Heleny. Usiadła i po raz pierwszy tego dnia odetchnęła. Telefon dzwonił często. Przyjaciółki pytały, czy plotki prawdziwe. Ciocia próbowała przekonywać, by nie burzyć. Wszystko gotowe. Jan pisał krótko. Porozmawiajmy. Nie chciałem. Mama się uniosła. Teresa Pawłowska nie pisała. Prawdopodobnie zbierała słowa na jutro. Anna nikogo nie oskarżała ani nie usprawiedliwiała. Przeglądała dwa dokumenty. Wyciąg z ewidencji i notarialne poświadczenie woli właściciela, jak modlitwę.
Tylko zamiast dźwięku tam była cisza tekstu. Rano poszła do U S C, napisała wniosek o przesunięcie rejestracji. Urzędniczka spojrzała uważnie, bez zdziwienia. Widocznie widziała podobne nieraz. Pannom młodym czasem potrzeba powietrza, powiedziała spojrzeniem. A na głos: przyjdźcie, gdy będziecie pewni. Dni popłynęły spokojnie. Anna pracowała, sprzątała dom, chodziła na rynek po jabłka i ogórki. Po kilku dniach Jan jednak przyszedł bez zapowiedzi, ale ostrożnie. Zapukał, nie szarpnął klamki. Na nim jasny sweter, twarz blada. Mogę wejść? Zapytał cicho. Wejdź, powiedziała Anna. Usiadł na brzegu krzesła przy stole, spojrzał na kubek, na wazonik z chabrami. Anna znów je zerwała rano. Rozumiem, że nie miałem racji. Zaczął i skrzywił się jakby od gorzkiego. Myślałem, że tak będzie lepiej, że rodzina to wspólne. Mama zawsze tak mówiła. Nie chciałem ci zabierać. Chciałem, żeby wszystko było, no, razem. Razem to gdy pytają, odpowiedziała Anna. Nie jestem przeciw razem, Janie. Jestem przeciw bez mnie. Zrozumiałem. Skinął. Pomilczał i nagle wypuścił wszystko naraz. Wstyd mi nie za matkę, lecz za siebie. Że nie zatrzymałem, że nie pomyślałem, że poszedłem łatwą drogą. To już krok, powiedziała Anna spokojnie. Wstyd czasem przydatny. Jest mądrzejszy od uraz. Podpowiada, gdzie granice. Pili herbatę bez cukru i mówili prostymi słowami. Jan nie usprawiedliwiał się, to było widać. Nie próbował przekonać Anny co do szczególnych okoliczności. Mówił, że potrzebuje czasu, by rozebrać się w sobie i w tym, jak żyć bez podpowiedzi matki. Anna niczego nie obiecywała, nie mówiła ani tak, ani nie. Powiedziała tylko jedno. Bądźmy uczciwi, bez nocnych uzgodnień za plecami drugiego, bez drobnostek dla rodziny. Jan skinął, wychodząc powiedział: spróbuję stać się człowiekiem, z którym nie wstyd żyć. Teresa Pawłowska zadzwoniła wieczorem. Głos miała inny. Nie komenderski, lecz zmęczony. Anno, powiedziała bez ozdób, postąpiłaś mądrze. Weszłam grubo. Tak nie wolno. Jeśli można, zawahała się. Będę przychodzić rzadziej. Nauczę się milczeć, gdy nie pytają. To trudne, ale spróbuję. Przychodźcie, odpowiedziała Anna. Tylko bez trzeba i prawidłowo. Jeśli coś dotyczy mnie i mojego mieszkania, to decyduję ja. Resztę po ludzku omówimy. Umowa? Cicho powiedziała teściowa i odłożyła słuchawkę. Anna uśmiechnęła się. Nie lubiła długich opowieści o tym, co było potem. Zresztą w życiu rzadko układa się jak w grubych powieściach.
Najpierw burza, potem słońce, potem znów burza. U niej wyszło tak. Zamiast burz ciepły wiatr i praca. Nasycona, uparta, bez głośnych słów. Postawiła na parapecie mirt. Babcia mówiła, że to drzewko pokoju. Przejrzała szafę, poukładała wszystko według kolorów, jak lubiła. Wieczorami znów zaczęła czytać to, co dawno odkładała. I za każdym razem, parząc miętę, uśmiechała się do wspomnienia. Wnuczko, odejdź od tych ludzi. Podejdź i wszystko zobaczysz sama. Nie uciekła. Podszedł, zobaczyła i dokonała wyboru. Za oknem ciemniało, wróble ucichły. Anna wstała, podeszła do okna, spojrzała na mirt i na chabry. Niebieskie, jasne, jak niebiańska struna. Potem wyjęła z ramki babcine zdjęcie, cicho powiedziała „dziękuję” i postawiła z powrotem. Tego dnia nie wymyśliła żadnego wielkiego słowa, ale zrobiła kilka prostych rzeczy, z których, jak z cegiełek, składa się solidne życie. Usłyszała radę, sprawdziła, zobaczyła, zabezpieczyła. Powiedziała spokojnie i nie ustąpiła. I to ta sama historia, którą starsi ludzie nazywają rozsądną, nie głośną, nie jak w kinie, lecz prawdziwą. Z herbatą, z papierem, z ludzką godnością i z pamięcią o tych, którzy kiedyś nauczyli nie mylić miłości z ufnością, a zaufania ze ślepotą. A rano znów obudziła się wcześnie, otworzyła okno, wciągnęła świeże powietrze i uśmiechnęła się do przyszłości. W niej nie wszystko było jasne, ale starczało jasności w głównym. Już nie pójdzie tam, gdzie jej głosu nie witają i nie podpisze żadnej rodzinnej papieru, którego jej nie odczytali na głos. Bo babcia nauczyła, że własny podpis droższy od wszystkich cudzych obietnic.